Jego przeciwnik pochodzi z Będzina. To bokser mający w swym dorobku pięćdziesiąt walk zawodowych, dwadzieścia sześć lat doświadczenia. Trenował w Anglii od dwa tysiące piątego roku w klubie Jim Evans u Gypsy George'a Carmena razem z Billy Joe Saundersem. Posiada brązowy pas B J J. Swoją przygodę z grapplingiem rozpoczynał u Przemka Mysiali w London Shoot Fighters. Obecnie trenuje pod okiem Macieja Poloka i Rafała Palickiego, a jest nim
Michał Bańbuła! Siema, siema, witam wszystkich. Laweta Boksera. Dzisiaj trochę inny film niż zwykle. Yy, sprawa wygląda tak. Pisaliście mi czasami prywatnie, czasami w komentarzach, żeby zrobić jakiś film o jak załadować lawetę. Yy, poprawnie. Yy, na wstępie trzeba powiedzieć tak. Nie jestem w tym ekspertem, żeby mi zaraz ktoś nie pisał z dwudziestoletnim stażem, że tak, że tak. Panowie, na pewno macie rację, ale mówię, jak ja to widzę, jak ja to robię i, i, daję, i daję radę. Yy, to tak, yy, ale też czasami dostaję od was takie, o, ostatnio mi gościu, ostatnio mi gościu wysłał, jak załadował przyczepkę i że, że coś mu powietrze schodzi, bo go buja. No i wytłumaczyłem mu, że go to nie buja, tylko po prostu nie umie jeździć jeszcze, bo to trzeba trochę przejechać. Jak pierwszą trasę jechałem z Jasiem, to mi się łapy trzęsły, jak jakbym pił całe życie. Yy, także tak, no na pewno to można robić lepiej, yy, ale ja to robię tak. Są goście, kozaki, są kozaki jak na przykład Aras z Wolbromia, który no całe życie jeździ po parkingu. No chłopak już chyba zrobił z tysiąc kilometrów na parkingu. Nie wyjeżdża za parking, ale tylko ładuje samochody i zrzuca. No to Aras pozdrawiamy. No to Aras jest mistrzem, ale tak to ja. Ja robię to tak, yy, żeby nie było nudno. Jest tu ze mną mój serdeczny, serdeczny kumpel i pracownik.
Siemano.
Yy, młody, zwany również yy, Lubię Krem. Młody, wiesz, że tutaj musimy zrobić osobny film, jak ty się kremujesz, bo każdy się dziwi.
Pokazywałem ostatnio, kurwa.
Jak ty się, każdy się dziwi. Ty, słuchaj, yy, panowie, patrzcie. Ty, chłopie, no przecież, chłopie, dojechałem spod tego tu, urwał.
To nie ja, chłopie, ja ci zostawiłem karnet, no opie, kurwa. Żeś zahaczył, bo widziałeś jak ja...
Ty, o kurwa, jeszcze tu jest białe, tu czerwone. Nie, no, to nie są tanie rzeczy, młody, od razu ci mówię, nie?
Ale to wiesz, że ja tego nie zrobiłem.
Ale wiesz, że to ty na bank, nie?
Chłopie, jak ja sparkowałem i przytuliłem się do tych krzaków, a ty pewnie odjeżdżasz.
Ziomuś, to trzeba odkręcić yy, i włożyć, no, no to fajnie.
Ja wiem.
To yy, najlepiej mi się podobało to, Michał, zrobimy to za chwilę.
Dobra.
Nie wiem dlaczego my to zrobimy. Nie, no to masz, wiesz, że masz klucze w samochodzie?
Bo ja tego nie urwałem.
Nie wiesz o tym, bo przecież nigdy nie robisz. Jest takie, ostatnio ci nie wiem, czy oglądałeś filmy, czemu tak pasy tu robisz, że jak wjadę, to już potem muszę wszystkie odpinać. Wiesz, o co chodzi? Nie lepiej się tu je zapina na, na tym, na końcu?
Kumasz od czacze?
Wiem, o co chodzi, no.
Bo ostatnio jeden samochód ładowałem, musiałem osiem pasów odpiąć. Nie byłem najszczęśliwszy i wiesz, jak oczywiście była ładna, słoneczna pogoda, jak zacząłem to robić, to zaczął deszcz padać.
Ale teraz masz ładnie, patrz tu.
Nie, nie, powiem ci, teraz jest pięknie. Tylko, tylko jedna ta urwana, bo tu już chłopaki się składają i chcą mi donaty dawać na obrysówki. <laughs> Dobra, ładujemy pierw na konia, wiadomo. Eee. Jest taki myczek. Pokazał mi go serdeczny mój przyjaciel Jasiu. Patrzcie, młody robi to tak, nie?
<laughs> Nieprawda, już się, na...
Nie? A Jasiu pokazał mi tak.
ja się nauczył, ja też tak robię, nie?
Michael, Michael, nie rzucaj się tak, bo jak bierę młodego w trasę, to on pierwsze co robi, to zakłada kaptur, potem robi tak. A potem, kurwa, ty gdzie są te pasy? A tu jest, kurwa. I leci po pas. Jasiu mi tak mówi, że ty tak zawsze robisz.
Tak, było dwa lata temu, kurwa.
Patrzcie, ładnie pasy wieszamy.
Nie no, chłopie, tak to ja robię strzała, chłopie, zaraz musisz mnie nagrać.
Eee, Jasiu mi mówił, a pamiętasz, jak żeś usnął kiedyś na tym? Pamiętasz, jak żeś usnął i żeś miał?
Kto ci to, to jest ci kto inny.
Ja, pamiętasz?
Nie usnąłem, tylko był, chłopie, śnieg na drodze. Opony były letnie. Mm.
Jest, nie? Mechanik, nie?
Nie, to jest tak, chłopie.
Całe życie, no całe życie kradł, teraz robi to.
Pięknie. No pokaż, jak to robisz w tych klapkach. No,
Ja zawsze to robię w klatce. Wiecie, jeszcze jest taki, taki myczek. Yy, panowie, jest taki myczek, że mamy yy, obniżanie tego. Młody tego nie robi, bo on, on nie dba o wasze zderzaki.
no.
Ale ja jako szef tej firmy dbam. Tu mamy obniżanie. Ja to robię, żebyśmy się zrozumieli. Ja to robię film dla tych, co nie wiedzą nic, panowie. Obniżamy sobie zawieszenie i wtedy nie ma takiego kątu najazdu i ewentualne zderzaki się bardzo, aż tak bardzo nie haratają. A wiesz, że jest taki gościu tam, co do niego jeździmy, straszny detalista i każe mi zdjęcia od dołu robić i, przy, i przyjeżdża i patrzy.
No i tak jest, powiem ci, no. Ja powiem ci.
Ostatnio wziąłem Merca i był zarysowany, chłopie, jak pięty Lucky Luka.
A to trzeba sprawdzać, mnie też tego na...
No i od razu zrobiłem zdjęcia.
Jasiu, pan Jasiu mnie tego nauczył, tak samo, chłopie, już raz obrysowałem, więcej nie...
Tak?
Więc podkładam, podkładam deseczki jak trzeba, kurwa.
No, te są fajne, że nie...
Właśnie.
Młodego musiałem bardzo namawiać, żeby wziął Astrę, bo bał się, że zderzak porysuje. Wiecie, o co chodzi, laweciarz.
Nie harata, młody. Młody, bo robimy instruktaż dla, żeby nie powiedzieć komuś debili, dla tych, co nie umią nic. A młody z rozpędu wjechał samochodem, wjechał i zjechał i mówi dobrze, ja mówię, chłopie. Wychodzimy, panowie, patrzymy ładnie, jest tak jakbyś, wiesz, dbał o samochód. Patrzymy, czy jest równo. Chodzi o to, żeby nie najechać samochodem tutaj, a z drugiej strony, żeby się nie kończył tu. Żeby, żeby nie był krzywo.
I tak stanąć.
Właśnie tak najlepiej się robi. Wchodzi się, czy jest równo. Patrzymy sobie na, na, na te e, dziurki i na przykład, dobra, wiemy, że na, na drugiej i na drugiej się kończy. No i tak wjeżdżamy.
Zderzaczek jeszcze tu trzeba, wiesz, zobaczyć.
Weź, ale to tylko patrzysz, jak klient, jak klient stoi, nie?
Eee, jest porysowany tu. Eee, nie no, tu chłopie jest porysowany, to ktoś kurwa jednak chujowy był dostał.
A widzisz? Jak klient jest, to ty tak bierzesz i udajesz, że ten, nie?
Ja wszystko robię, deseczek, nie deseczek.
Ja też. No to ja wiem, ja wiem, bo jak patrzę, że ja przewożę trzynaście samochodów, ty dziewięć. Ja wiem, dlaczego tak robisz, nie?
Możemy pomalutku.
I śmigamy powolutku.
Ja tu zawsze wychylam na maksa.
Ja też.
Sobie jadę.
Samochód jest obniżony, to nie haczy. I teraz tak. Robimy myczek tutaj.
Się wychylam ładnie.
Ja ci nie mówię nic, młody.
Okej, ja się podjadę, stanę sobie.
Podjeżdżamy. Chodzi o to, żeby tu była taka dość przerwa. Powiedzmy, powiedzmy tyle. Jeszcze może podjechać, ale sam na to wpadnie.
Zerknę. No nie, no jeszcze są możemy wtedy zajrzeć, nie?
No właśnie, tak jak mówiłem, sam na to wpadł. Trzeba troszkę podjechać do przodu. Trzeba, nie trzeba. No i jest petarda. I tak właśnie to ma być. Taka.
No tylko trzeba uważać, czy nie jest za niski, bo kurwa tam wyciągarkę można sobie.
Tu jest ok. Tu jest ok. Mistrzostwo świata.
Jak potem tak spina profesjonalnie.
Powiem ci, ładnie, ładnie. Ty, a ty, a ty spinasz profesjonalnie?
No chłopie.
Dobra, spinamy pasy.
To na czas czy nie? Kładę sobie pas, tak jak mi ładnie prezes naszykował, jest szybciutko wtedy. Oczywiście nic nie może być zakręcone.
Nie może być zakręcone, bo od razu jest mandat. Nie, przynajmniej, przynajmniej w Niemczech.
Tak, najlepiej no jak najbliżej się złapać, żeby nie haczyło tutaj o kurwa śrub, nie?
No, trochę się, trochę się ciężko potem odpina, ale jak damy tutaj pas, to to, to haczy.
No troszkę lepiej niż... To może będzie ok.
No, ale zrób tak, żeby było źle.
No nie, tu okej, to jest źle, no jest chujowo.
O, i już wam, i już wam to obciera, nie? Czyli wiadomo, tak nie, tak nie robimy.
I no, ewentualnie można po środeczku, no i też będzie lepiej odpinał.
O. I tak jest. To do ty, to przechylamy trochę klamrę. Ja zawsze, wiecie, jak robię, kładę sobie tu rękę.
No, żeby nie porysować, nie?
No i wtedy, to młody bez rękawiczek, bo on jest jeszcze młody, ma dużo sił.
No bo ja jeszcze mam to.
I tak robimy.
No i dociskamy.
Naciągamy do pełna.
No i ręczną sobie tak jak nie?
Klamra do środka i jest petarda.
No i ty.
Później jak włączymy samochód, no to yy, oczywiście poduszki się podniosą. Fajnie by było, o czym często zapominam ja na przykład, yy, jak już schowamy najazdy, ja często zapominam o zamknięciu tego. I niestety czasami jak się gdzieś jedzie, akurat jest dobrze z tym, że widać w lusterku, jak się spojrzy, to widać, że, że tego nie zamknąłem, albo jak się tuką najazdy, także proponowałbym zawsze się upewnić, że to jest zamknięte, bo to jest, to jest, no jak ktoś nie wie, to jest blokada do tego, do, do najazdów. I teraz zjeżdżamy. Wiadomo, też trzeba opuścić poduszki, no bo podczas jazdy się podwompuje. I zjeżdżamy, patrzymy, ja głównie patrzę tak jak, tak jak młody, po prostu, żeby koła były prosto. Nie skręcamy, nic nie robimy. I tyle. A na co patrzeć mi powiedz, kumplu, teraz?
Jest wszystko w porządku z moim zderzakiem, kurwa, wiesz o co chodzi?
Aha, czy nie zahaczysz? No dobrze, no no.
Ja myślę, że te auto jest wysokie.
Jak już wjechałeś, to zjechałeś, to zjedziesz, nie? Obniżamy. Radziłbym o tym nie zapominać, bo można urwać zderzak. Teraz pokażemy Wam, jak cofać do przyczepki. Jeżeli jest opcja, ja wolę sobie przepchać przyczepkę, jest to o wiele, o wiele łatwiej. O właśnie. I teraz to jest znak, że stajemy, czyli zwalniamy na samym końcu, zwalniamy na samym końcu i trochę puknięcie i jest zrobione.
O, ciaczko podnieść teraz delikatnie.
I jest petarda. Jak cofamy przyczepką, patrzymy, żeby końcówka lawety była równo z przyczepką. Wtedy powinniśmy najechać równo. Ja jadę bardzo wolno i czekam po prostu, jak uderzę w lawetę. I usłyszymy pyk. Czym bliżej jadę wolniej. Widzicie, jak równo schodzi?
Pyk. Było pyk. Odjeżdżam na luzie tylko chwilkę. Powinno być ok. Wysiadamy, zobaczymy. Michael, you not just the pretty face. No i nie jest źle. I teraz tak. Mam pustą przyczepkę, no to oczywiście nie mam z tym problemu. Jeżeli mam pełną przyczepkę, no to muszę niestety wrócić i zjechać te trzy cztery centymetry. Jakbym miał, tak jak teraz mam pustą, no to nie ma żadnego problemu. Zjeżdżam zawsze, tylko spuszczam ręczny i już powinno być ok. Choć czasami jest tak, że robię to siedem razy, ale no nie da się tego inaczej zrobić. No jest perfekt. Tak robimy. Stajemy na przyczepce jak trzeba. Jak jest. Robi pstryk i mamy. Panowie, no tak się robi. Proponowałbym, choć oczywiście też o tym nieraz zapomniałem, ściągnąć z ręcznego, ale nie martwcie się, bo będziecie czuć taki bardzo swąd spalonego, spalonego hamulca. I to jest właśnie to. Uważajcie też na to, bo jak w trasie, w trasie wam się rozwali światła, co mi się oczywiście rozwaliło, no bo musiałem to kiedyś rozwalić, to, no to jest trochę kłopot, bo trzeba wracać. Pamiętam, raz urwałem wtyczkę, nie wyciągłem wtyczki, oczywiście odjechałem przyczepką, urwałem wtyczkę. E, było to u mojego serdecznego przyjaciela e, Michała z Wolbromia. Urwałem wtyczkę i wracałem ze Słowenii bez wtyczki. Bez, <laughs> bez wtyczki to tam nic, ale bez świateł. Tak, odkręcam kółko. Najlepiej do samego końca. Tu jest taka luka, której ostatnio właśnie młody nie wykorzystał. I wtedy te kółko jest najwyżej.
Się blokuje.
Pamiętajcie, dokręcajcie to, bo ostatnio yy, przyszło mi za uszkodzenie samochodu, spadło mi kółko. Już dawno, dawno, no, trzy miesiące temu. Jest, jest stary myk, każdy o tym zapomina, każdy zapomina dokręcać.
No, no tak.
Najlepsze, wiecie, to jest najlepiej to sprawdzić. Jak przychodzisz koło lawety i zrobić tak. Jak się nie obkręci, to jest dobrze. Pamiętasz, że raz przyjechałeś, ja ci kopłem pyk. <laughs> Tak. I robimy takie coś, jak jest pusta laweta, nie? Oczywiście. I oczywiście jak jest, macie nadwagę jak ja.
No ty.
Tak to nie jest takie proste. Ręczny, linka.
Ale to chyba wszystko wiecie, nie? Bo zdajecie egzaminy na prawo jazdy, tylko że tam tak uczą, że ja nigdy tego nie wiedziałem.
Ja tego nie miałem na egzaminie.
No i tyle. Nie miałeś?
Nie miałem. Znaczy na egzaminie miałem, ale na nauce nie miałem, nie?
Też nie miałem. No nie, podjeżdżasz, zapinasz se i jedziesz, nie?
No.
Nie no, spoko, ziomek. Też tak miałeś, nie?
Dokładnie, no.
No, dobra. I teraz ładujemy dwa samochody. Yy, oczywiście Peugeot jest cięższy, mini lżejsze. I robimy tak, że ten teoretycznie najcięższy samochód dajemy na hak. Bo jeżeli damy na koniec, będzie nam rzucało tak dupą, no i, no i jest problem. Tu jest z najazdami jest taki sam, taka sama zabawa jak na koniu. Odczepiamy to i teraz przy, przy lekkich samochodach będę szczery, nigdy tego nie robię przy lekkich samochodach.
Nie zapomnieć se, kurwa. No ja robię to zawsze, bo raz wyjechałem pod auto, kurwa.
Ta? A ja nigdy nie robię, dopiero mi koleżka powiedział, ty, tego, ja mówię, ty, no faktycznie. A przy ciężkich to robię, bo, bo tak zachodzi nisko przyczepa, że po prostu się to krzywi.
Biegnie, no i może się zblokować, ja już mi teraz zblokował.
No, no, to już jest najgorsze, co może być, nie? Bo trzeba to potem prostować, a powiedzmy sobie szczerze, nikt na to nie ma czasu podczas jazdy. Także najcięższy samochód dajemy na dyszel. Dlaczego wjeżdżamy tyłem? Dlatego, że po prostu silnik jest z przodu, no i żeby na osiach był jak największy ciężar, a nie gdzieś tam. Ostatnio miałem taką sytuację, że wjechałem przodem i miałem trzy samochody do przodu, ale one były takie lekkie, że to naprawdę nie miało znaczenia.
Robisz te tam mycie lusterkiem?
Proszę?
Czy robisz taki myk z lusterkiem, że dajesz do samego dołu?
Nie robię. Ja jadę tylko i patrzę na lusterko, ale wysiadam przeważnie, chyba że jadę takim trupem jak ten, no to nie wysiadam.
Wiesz, o co mi chodzi?
Tak.
Żeby wiedzieć, czy jest równo na lawecie pomyć boku, nie?
Nie, ja wyjeżdżam, wiesz jak robię. Dojeżdżam do końca, wysiadam i sprawdzam, ja nie to przestawiam. No i tak robimy, jedziemy, dojeżdżamy, aż wjedzie na najazd. Pyk. Wychodzimy patrzeć, czy jest równo. Równo, czyli wiadomo, chodzi o to, żeby jedno koło nie było tutaj, a potem za duża przerwa nie było, bo się źle jedzie.
No, będzie szło okej. Tylko musisz mi tu zobaczyć moją maskę, kurwa.
I ładujemy.
No w sumie ja sam sobie zaskoczę. Robi taki patent, że tamto lustereczko sobie ustawiam na sam dół. No i widzę po prostu, jak idzie, nie? Tylko jak już jestem na lawecie, czy jest na równo, z tej strony, czy z tamtej, nie? No, taki myczek, żeby widzieć sobie tylnie koło na samym dole, jak wjeżdża.
Czy jest równo, czy nie, tak?
Czy idzie, czy idzie równo na lawetę właśnie na przykład.
Dobry myk, powiem ci, dobry myk. Nie robię tego, bo jestem lepszy, ale, ale wiesz co, jak byłem młody, to też tak robię.
Ja sobie powiem.
Nie, dobre, też tak czasami robię.
Tutaj można wyjść, zobaczyć, czy przód nie haczy. Nie robi się tego, ja nie robię nigdy, jak, jak mam, jak mam pustego, jak mam pustego konia. Jak widzicie, jest tutaj dość mało miejsca. Jest kilka opcji z tym. Można zrobić deseczki tu przyłożyć i po deseczkach wjechać. Najlepiej byłoby, jakby był pusty koń, bo wtedy przyczepka pójdzie, przyczepka pójdzie w dół, tam pójdzie do góry i będzie płasko. A można jeszcze zrobić myk, który my dzisiaj zastosujemy. Może się uda. Robimy taki patent, że opuścimy kółko i kółkiem podniesiemy, kółkiem podniesiemy przyczepkę do góry. Wiadomo, jak przyczepka pójdzie do góry, obniży się i będzie kąt mniejszy. Według mnie no to jest naj, najszybciej to jest tak zrobić. No, jeżeli byłby naprawdę bardzo problem, można by zrobić coś, co na pewno działa, czyli po prostu odczepić przyczepkę, ale później ją zaczepiać. Zawsze to trwa. Są też goście, już mówię o dalszym tym, że oni wjeżdżają, kładą tu najazdy i przejeżdżają. Ja tego nie robię nigdy. Jakoś Jasiu mnie tym, Jasiu mnie tym oduczył i tego nie robię. Teraz jak widzieliście, dało się wjechać, to też było minimalnie. Podnieśliśmy zawieszenie podbudowane do góry, no to jako pierwsze, jako drugie dyszel. I teraz ładujemy mini przodem. Stanął tak, nie dojechał do końca dlatego, żeby obniżyć tył przyczepki, czyli tak jak powinno być, myślę, że będzie ok. Jest dość równo, wygląda ładnie. Teraz najeżdża trzecim samochodem na najazdy, wyjdzie i dopiero cofnie Peugeotem do końca. Dlatego, żeby, jak mówiłem, nie urwać zderzaka. Mamy tu jeszcze takie podporki, podpórki, które używamy, ale jak najeżdżamy dużym samochodem, jako jeden samochód i na koniu nie mamy nic, żeby, bo, żeby nie wykrzywić dyszla, polecam używać zawsze. Proponowałbym wyjść zawsze sprawdzić, czy jest równo, bo czasami wjeżdżałem końcówką koła z rozpędu i wjeżdżamy. Powinien wjechać, tak najechać kołami na koniec przyczepki. Zobaczymy, czy na to wpadnie.
O, ręczny. Przy starych trupach, gdzie nie ma ręcznego, może być to problem. Jest taki myczek. Jeżeli musimy bardzo daleko wjechać, czyli jak mamy dwa długie samochody, tu akurat tego nie mamy, ale wam pokażemy. Robimy tak, zapinamy pas i teraz wjeżdżamy kołem do samego końca i na ostatnią dziurkę zapinamy pas. Jak nie, to nawet od dołu można złapać.
Od dołu, no jak jeszcze dalszy, jeszcze dłuższy, nie?
Jak jeszcze dłużej. Nie ma się co bać, bo ostatnio mi ktoś pisał z was, że nie dojechał do końca, bo się bał, że mu samochód spadnie. Trzeba być twardym, przestać się na bok.
Nie będzie chyba, nie?
I tu jest taki myk, jak jest, macie dwa długie samochody, to po prostu teraz można spokojnie sobie zapiąć. No my teraz tego nie potrzebujemy, bo mamy mini, także nie ma w ogóle o czym gadać, ale jakbyście mieli, nie wiem, dwie Oktawie w kombi, no to prawdopodobnie tak trzeba będzie robić, czyli najechać jak najbardziej na hak, żeby się one w ogóle zmieściły na tej przyczepce. I teraz jak mamy dwa takie, jeden średni, drugi mały samochód, koła na, na osi, drugim dojedzie będą na drugiej osi i ciężar jest rozłożony idealnie. Są dwa myczki na to, albo dojechać bardzo delikatnie, uderzyć, jak są dwa graty, ja tak przynajmniej robię, uderzam w rejestrację, wychodzę, cofam trzy centymetry jest, a jak nie, no to trzeba wychodzić za każdym razem i robić. Tak jak jest teraz, jest idealnie. Zapinamy pasy. Precyzja! Tutaj patrzcie, jak samochody są, powiedzmy, że dość równo ustawione. I tak powinno być, żeby z drugiej strony nie było, że samochód jest tutaj, bo będzie nam już rzucało jak Żydem po pustym sklepie. No i jest, powiem Ci, młody, że tak bardzo ładnie to zrobiłeś.
Dzięki.
Pięknie, powiem Ci.
O, prezes pasji to się stara, no tak to
No ja nie, no tak właśnie widzę, nie? Na obrysówkę już naprawiłem po tobie. A nie, do cztery dyszki muszę ci odliczyć, nie? Teraz zjeżdżamy, zjeżdżamy oczywiście ten sam. Patrzymy tylko w jedną stronę, można na lewo i prawo patrzeć. Ja patrzę tylko na jedno, na jedno lusterko. Doje-, robimy to też na dwa razy, bo jest najbezpieczniej. Zostawię samochód na najazdach. Ręczny. Widzicie, jak przyczepka poszła do góry. I teraz jakby tak było, jakby mini nie było mini, tylko jakiś inny samochód. Jestem pewien, że zahaczyłby zderzakiem, to lepiej zrobić to na dwa razy. Jest to trudniej, ale przynajmniej nie mamy pretensji.
Obniżyło się elegancko. I teraz zjeżdża mini. A później robimy tą samą sztuczkę z Peugeotem, co było, czyli podnosimy poduszki do góry, hak do góry i nie ma opcji, że zahaczy. Tym razem pokażemy Wam deseczki. Podłożyliśmy deseczki i młody zjeżdża. Kąt powinien być już o wiele lepszy. Wychodzi sprawdzić. Patrzcie, prześwit. Często możecie widzieć u mnie na filmach, że pcham, pcham, pcham przyczepkę. Dlaczego pcham, panowie? Bo robię pauzę w tym momencie. I jakbym się rozpiął i po nią dojechał, mógłbym je złapać. I wtedy jest po pauzie. Czyli nie ma to tak wygodnie jak na tirach, że się robi pauzę. Tutaj nie ma na to czasu. Wykorzystujemy ją oczywiście. Jak się komuś spieszy, a że ja pracuję dla siebie, to mi się zawsze spieszy. To wykorzystuję. Młody na przykład, on mówi, pierwsze słyszał, czemu Michał, ty pchasz przyczepkę? Ja mówię, bo mi pauzy kurwa szkoda. Tak? Ja zawsze staję na czterdzieści pięć minut. Normalnie jak mi przysługuje. A ja i se gotujesz, a ja i to jeszcze wiesz co, ma swoje parkingi oznaczone, powiedz szczerze, nie? A wiesz Michał, ale zjechałem, ale pięćdziesiąt kilometrów pokazuje mi parking, mówi, to jadę, nie? Ja mówię, nie no chłopie, paliwo po dwa pięć, to mówię spokojnie. No i to tyle, panowie. Yy, mam nadzieję, że dla starych kierowców nie byliśmy bardzo śmieszni, a dla... Jaki mamy team? O, chłopie, jaki mamy team, laweta, chłopie, zobacz.
Aha.
Tylko wiesz, co tu jest napisane? Boksera, nie?
To muszę zacząć.
Słaby, gruby, ale jednak bokser. A ty co ty tu, chłopie?
A ja to muszę zacząć, kurwa.
Pam, pam, koleżko, jak coś to dzwoń do mnie. Tak czy coś, tak czy siak, panowie, kończymy to. Myślę, że coś tam pomogliśmy tym, co w ogóle nie mają pojęcia. Yy, jak to się, jak oni ci, ci, co tak żyją, tym oni mówią zawsze szerokości, nie? <laughs> Także panowie, szerokości, pozdrawiamy z pięknego, uroczego miasta Będzin.
Szerokości, kurwa.
Yy, jutro ruszam w trasę, ale to już wam opowiem następnym razem. Pozdro.